Hej, hej, cześć wszystkim, z tej strony Isqu, a to jest The Warface na mapie Dock. No, mam nadzieję, że wynik będzie dobry, bo na streamku ładnie siadało. To może poza streamkiem też. Jednego tu mamy pana. Jakieś najdzika życie. Miejmy nadzieję, że wszystko się nagrywa nam, bo drugi raz tego nagrywać nie będę, bo zmęczony jestem. Nie wiem, gdzie tu mam dokładnie kampić, gram tu na tej mapie drugi raz. W sumie no, na każdej mapie grałem raz. Bo ledwo mam pięć godzin w tej gierce. Ale nie idzie mi źle, dlatego pff, chcę wam pokazać przynajmniej to, co mam nadzieję, że umiem. Bo są lepsi, no są lepsi. Siema. Cześć. Aj, nienawidzę cię w ślizgu. No nie, no zabił nas, jak chcieli się podsadzić, co za fiut. Nie człowiek, no chyba nie człowiek. No gościu, nie wejdziesz tu. Bez mojej pomocy, chodź. Chodzimy. Dobrze. Jesteśmy. A, po drugiej stronie tego nie ma szajsu. Ja się tu legnę, zobaczymy. No i mamy pierwszą ofiarę. A tam jesteś! Dobra, wiem, gdzie oni kampią. Też. Chodź. Czas zrobić y, polowego snajpera. Nie ma co siedzieć, kampić. Polowy snajper. Gracza. To nie jest polowy snajper. Dobra, chuj.
<laughs> I kolimator, i cześć. A chuj wam. Trzeba iść strzelać, a nie się opierdzielać. Aj, widziałem gościa, nie, spadłem, czemu? Cześć. U. Czemu wjechał? To jest tak, grasz snajperem. Gościu ci wiedzie i cię nie ma. Dlatego bywa tak, że ja dużo kampię, ale żeby to was zanudziło na śmierć, to biegam jak debil i strzelam do nich. I o dziwo zabiję. Mówię o dziwo, bo to jak na stripku to to nie było ładnie. Znaczy no. Też biegałem. Dobra, nie trafię typa. Wiem, ja to wiem, że nie trafię, dlatego już nie strzelam. Kampi tam. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane, ale mam lagi. A nie powinienem mieć ich. Czy to są takie słabe serwery? Czy o co chodzi? Od razu z góry przepraszam za jakość mojego komentarza, ale to jest mój taki pierwszy oficjalny film, więc mam nadzieję, że będziecie, że będziecie wyrozumiali.
Czekał na mnie. dwadzieścia dwanaście, nie jest źle. Oczywiście powinno być lepiej. Bo stać mnie na to. Więc trzeba się postarać. Idziesz tu czy nie idziesz? Nie przyszedł. A, z boczku. No tak to jest, ufać kumplom z drużyny. Widzę gościa na mapie. Gościu z opóźnieniem patrzy na mnie. Widziałem ci główkę, no chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. Dzień dobry. Trafiłem. Ale witam pana. Dobra, dwóch zajebałem. Jestem spełniony. Szkoda, że mam w teamie typa, który ma cztery czternaście, ale to... Rozumiem, że nie... Kolimator. Że nie wszyscy umieją grać w tą gierkę. Chociaż ja nie umiem. Bo... Nie znam podstawowych mechanik. Szczerze. Tylko dobrze strzelam.
No grałem dużo w gry F P S, może dlatego. Jestem bardziej przyzwyczajony. No, oni mają trzy dwadzieścia w sumie. No i no wychodzi. Pierwszy to już na pewno nie będę, ale będę w topce. Bo dużo razy zginąłem. Jeden. I drugi już nie wyjdzie, bo się boi. Dobrze, kończymy na trzydzieści osiemnaście. Dziękuję. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Nie mam zbindowany.